Witam. Siema, jestem Kxagi. No i w końcu trzeba chyba powrócić na tego YouTube'a. Cóż, co mam powiedzieć? No, potrzebowałem trochę czasu na przemyślenie, co chcę dalej robić z kanałem i jak to dalej ma funkcjonować. Trochę długo było tego czasu. Było trochę, no po prostu przerwa była trochę długa. Nawet nie trochę, ale bardzo długa, więc przepraszam was wszystkich widzowie, że opuściłem was i nawet o tym nie poinformowałem. Ale czasami się po prostu pojawiałem też na Twitchu, żeby wam to zrekompensować, więc jeżeli jeszcze mnie nie obserwujesz, wpadaj na Twitcha. No ale co, bez po prostu przedłużania, zapraszam was do oglądania. Siemanko, ja jestem Kxagi, no i witam was po długiej przerwie. Kurwa, jak to głośne jest. Jebane gówno, gdzie to się ścisza? Tu, dobra. Dajmy na 50, będzie elegancko. A więc witam was po powrocie, dosyć długim, kurwa, bo faktycznie dosyć długo mnie nie było. Czekajcie, zobaczę sobie tylko na drugim. Dobra, jest wszystko git. Tu się nagrywa. <laughs> Witam was po długich 2 miesiącach. Ja pierdolę, jak to ciężko jest teraz usiąść. Naprawdę, miałem już wczoraj nagrywać odcinek, ale kurwa, dosłownie mi się nie chciało. Przepraszam was widzowie, że tak długo mnie nie było, ale no cóż, poważne sprawy i tak dalej. Dobra, więc co, bez dłuższego pierdolenia, witam was w Miside, czyli w gierce o takim, kurwa, nie wiem, symulatorze umawiania się z babami, czy coś takiego. Oglądałem to tylko i to w sumie sam początek Ogucia, więc co, no zaczynajmy. Dobra, dzień pierwszy. Czy ja się budzę? Czy tam na stoliku stoi kawa? Dobra, widzimy, że jesteśmy w jakimś pomieszczeniu. Chociaż ziomek ma tutaj kurwa porządek, nie tak jak ja. Budzimy się ze złego koszmaru. Samouczek, potrzebujesz... Chyba weźmiemy sobie... No nie aha, dobra, czy nie mogę wyjebać ten samouczek. Dobra, jak rozumiem, mam podejść pod telefon. Nie.
Co ty tutaj robisz? A co ty tutaj robisz? Dobra, czekaj, jak to podnieść? Kostka Rubika. Czemu to takie trudne? Jak to może być trudne? Może... Kurwa, nie przeczytałem. Pewnie nie dałbym rady zrobić tego ponownie. Komputer, tu jakieś zdjęcie. Bardzo mi się to spodobało. Kot na arbuzie. Aha, no to nieźle. Dobra. Tu mamy ten. Sprawdź telefon. Nowa wiadomość. Znajomy MK. Obczaj nową wersję. Załącz plik. Pobieramy wirusa. Na mojego smartfona. Włącz aplikację. Dobra, lądujemy gdzieś. Hej, jestem Mita. O kurwa. Aż mi się Doki Doki Literature Club przypomniał, nie? Jak masz na imię? Może napiszmy gay. No, napiszmy... Kurwa, nie player. Jak to cofnąć? Tu, dobra. Stymor. Będziemy się nazywać Stymor. Takie nawiązanie do starego niku. Miło cię poznać, Stymor. Stymor. Nie zdążyłem posprzątać, więc jest tu lekki bałagan. Pomożesz mi? Nie, spierdalaj. Nie wiem, jak ci dziękować. A, dzień drugi. Dobra, włącz aplikację. Rozumiem, że znajomy nam wysłał swoją... Znajomy nam wysłał swoją aplikację i my jesteśmy testerami tej aplikacji, czy coś takiego. Hej, Stymor, buraczki... Kurwa! Czemu ja przysłałem buraczki? Bo tak sobie myślałam. Chciałabym spotkać się z tobą twarzą w twarz. Denerwuje mnie to, że nie możemy nic z tym zrobić. Zawsze mi pomagasz i jesteś dla mnie taki miły. Chciałabym zrobić też coś dla ciebie. Mam pomysł. Jaki masz pomysł? Aha, nawet nie wiedziałem, że coś takiego mogę zrobić. No to nieźle. Ściąga mnie. Jesteśmy już razem. Ja to kurwa. Możesz odłożyć telefon? Jak kurwa jesteśmy razem? Ty, faktycznie. Przecież to nie jest mój dom. Czy tam pokój tego gracza, ty tam kawalerka. Gdzie jestem? To miejsce wygląda znajomo. O cholera, jestem w grze. Jestem w grze? Zapisywania. Jazda. Idę do szafy. Pierdolę. Nie mogę do szafy. Ciekawe, czy jest tu kamera. Czy mnie widać. Nie ma kamery. Mogę wyjść z mieszkania?
Zamknięte. Zamknięte. Zabarykadowała mnie jebana. Przestosowała wersja gry, wersja 1.5. Aby zaktualizować, uruchom program. Uruchom. Połóż obiekt na skanerze. Jaki obiekt? Znaleźć gumkę, długopis i łyżkę. Zeskanuj rzeczy i włącz maszynę. Jak to mam zeskanować? Gotowe do uruchomienia. Start, wczytywanie wersja 1.9. Jak Minecraft. Oj, coś się pierdoli chyba. Co to jest? Ja mam tu stanąć? O kurwa. Chyba tu nie miałem stawać. Puść mnie. Oj chuj. Zresetuj zasilanie. Jak mi coś wyskoczy, to się chyba zesram. Dawać mi muzyczkę. Kim jesteś? Brak baterii serwera. Kurwa. No jak kim jestem? Dawać mi baterię. Ej, yo. Pobawimy się? Nie, dzięki. A to co to za kraty? Mogę kucnąć? Nie mogę. Ej! Zamknęli mnie, halo! A tu jest bateria. Wypuśćcie mnie. O kurwa. Kim jestem? Ja John Wick, kurwa. Zaraz cię od... O, w dupę. Mogę wrócić? Nie, jednak tam się czułem bezpieczniej. Czekaj, zamknę? Nie. Dobra, bo... Kim jesteś? No jestem twoim starym. I w jaki sposób ja się znajduję w kuchni? Widziałem rączkę. Kurwa, to mi się nie podoba. Się mogę te... Dobra, tu mi coś pipczy. Najwidoczniej tu mam jeszcze wsadzić. A 4 potrzebuję, czyli ostatnia będzie tutaj. Skąd tu się wzięły motylki?
Tu jest lodówka otwarta. Myślałem, że znajdę zwłoki. U. I U. No to nieźle. Już mnie nie kocha, nie? Już mnie chce odjebać. Rozumiecie to? Zaraz to się źle skończy. Dobra, oczekiwanie na restart. No nie patrz. Czy ja mam tu stanąć? Chyba ta. Nie wiem, staję tu. Czekajcie, bo tak mnie kurwa uszy bolą. Mam źle dopasowane słuchawki, nie wiem. Coś się dzieje. Są glitche, transfer ukończony. O kurwa. Ty się wystraszyłem. Wiem, że masz wiele pytań. Ale tak w skrócie. Zbudowałem tą specjalną maszynę, żeby cię tu do mnie sprowadzić. Co za pojebuska. Niestety przeniosło cię do złej wersji.
君はゲームの別のバージョンの中に入り込ん じゃ ったの。
No spoko. Ale co mi to zmienia?
その 中の私。
W której to w sumie to długa historia.
長くなるの。
Cieszę się, że cię widzę.
君に会えてよかった。
W końcu razem. Czyli to masz podzielone na epizody. Mogę... No, chodźmy do kuchni. Co w tej kuchni? Tu coś leży. Kontynuuj. Pierścień? Załóż go. Co za No co jest kurwa?
料理しない？
Przecież to dopiero był pierścień. To jest jakieś popierdolone, ty.
こっち、人参をお願い。
Możesz pokroić marchewki. Skąd te warzywa? Przed chwilą ich to nie było na mowie.
私た ちの今、ゲームの中だよ。
Przecież jesteśmy w grze.
手伝って。
Nie obijaj się, tylko mi pomóż. Dobra, krój to. Czekaj, tak? O kurwa. Dobra, czekaj, bo muszę trochę... Dobra, nie mogę tak szybko. Co za gówno. Dziękuję. Przyniesiesz mi nożyczki?
バスルームにあるよ。
Powinny być w łazience. Dobra, idziemy po nożyce. Idziemy jej to wsadzić w dupę. Te nożyce. Co jest w tej szafie? Nie wiem, może ma tu jakieś itemy. Widziałem piłę na początku, więc... Kurwa. Yo. Kasety. Jadwiga.
Aha. O co chodzi z tymi kasetami? Dobra, są nożyczki. Daj mi te nożyczki. Daję. Mogę jej to wsadzić w dupę? Te nożyczki? Może jej się spodoba. <laughs> Nie, sorry. Chodź, siadaj do stołu. Spierdalaj. Na chuj ci te nożyczki. Nie usiądę. Zatrułaś mnie. Dobra, siadam. Robić trochę sosu? Kurwa, zastanawiam się. Bo jak kurwa widziałem w piekarniku piłę, to ja już mam podejrzenia. Kurwa, dobra, weź ten sos.
愛のソースだよ。
Pewnie cię uczuciem daje ciekawe spojrzenie na świat.
愛のフレーバーが入ってるの。世界観のコントラスト変わってるって思うよね。
Ciekawe, nieprawdaż? A jakże? Kasety, podaj nożyczki. Właśnie zastanawiam się, co by się stało, gdybym się zapytał o kasety. I czy to nie ma jakiegoś kurwa ten... Jak to się nazywa? Czy to nie ma jakiegoś współczynniku na dalszy etap gry? Dobra, kasety.
何 か おかしいの？
Co się dzieje? Znalazłem kasety w wentylacji. Miałem na sobie imiona. O co z nimi chodzi?
カントリー、どんなの？
Kasety? Jakie znowu kasety? Pokażesz mi, okej?
調べようよ。でもその前に、まずはご飯を食べよう。
Ale to później. Na razie coś zjedzmy. Podasz mi nożyczki? Dobra, czyli ty nie masz żadnego ten. Ona po prostu udaje, że nie wie, o co chodzi. Czy wyskoczy czy jakiś tutaj potwór z szafy?
おしゃべりしな。
Może chwilę porozmawiamy, zanim zaczniemy jeść. Po co ci nożyczki, skoro mogłaś użyć noża? Czemu za oknem jest tak biało? Czuję się tutaj jak w jakimś śnie, kiedy mogę wrócić do domu. Jest tutaj bardzo przytulnie. Po co? Czemu nie użyłam noża? Mogłam to zrobić.
確かに、ナイフでソースの袋を開けることもできたけど、君 が戻ってくるまでの間に、食 卓の準備を終えておきたかったの。
Ale chciałam, żeby wszystko było zapięte na ostatni guzik. Przygotowanie specjalnie dla ciebie.
私、サプライズ大好きなんだ。
Uwielbiam cię zaskakiwać. Na szczęście przygotowania nie były zbyt długie.
準備もすぐに終わったよ。
Czemu za oknem jest tak biało?
W tym świecie po prostu już tak jest. Może się to dla ciebie wydawać dziwne, że nie można niczego dostrzec w oddali.
感じるかもしれない。
W sumie nie jest tak źle. Nawet pasuje mi to. Kurwa, tam nie widzę. Wydaje mi się, że to
回避するため
lagów. Lagów? Niestety, występują tutaj różne błędy.
バグが残ってる。
Mam nadzieję, że na żaden nie natrafimy. W jakimś śnie. Śnie? Czy jest...
逃げるつもり？
Szybko mam nie zapomnieć? Nie o to chodzi. To miejsce wydaje się takie dziwne, nienaturalne. Ale ty wydajesz się taka prawdziwa. Wydaje się? A ja jestem prawdziwa, głupol. Jest tutaj bardzo przytulnie?
もちろん。
Chcesz, możesz zostać. Nie przeszkadza mi to.
気にしないし。
A tak właściwie jestem no tak. Kiedy mogę wrócić do domu? <laughs> Nie no dobra. Nie będę o to pytał. Z czym jest, nie wiem. Wyciągnie piłę z dupska. Smaczna miłość. O kurwa, wiedziałem, że jakieś... Już skończyłeś? Moja porcja wydaje się nie kończyć. Kurwa, wiedziałem, że dodała czegoś, kurwa, do tego sosu. Gdzie to mam wsadzić? Do zlewu. O! Mita, co się dzieje? Oła! Nie wiem, czemu powiedziałem oła. <laughs> Z dupy. Co ci jest? Powiedz mi, co widzisz. Kurwa, jak ci mam odpowiedzieć? Mam mroczki przed oczami, dobra. Wiem już, o co chodzi.
知らない。起き上がれる？
Spróbuj wstać. Kurwa, nic nie widzę. Ona mnie będzie prowadzić, czy o chuj chodzi? Nie, to ja mam trzymać. Kurwa. Dobra, patrzę się pod siebie. Mogę się cofnąć? Nie. Dam mi jakieś... Co to? Tabletki. No kurwa wiem.
すぐに気分が良くなるから、鏡の
Podejdź do lustra.
ほら、飲んで、待ってるから。
Weź je. No już szybciutko. A jak nie wezmę? Co się stanie, jak nie wezmę? Mogę pierdolnąć na zawał? Czy to jest ten wiek 30... Czy to jest ta... Kryzys wieku średniego? Dobra, łykam. Czemu mi zasłynęła? Jak lepiej? Pomogło? Tak. Szybko zadziałały. Tymon, jesteśmy w grze. Wszystko jest tutaj prostsze.
とシンプルなら
Nawet najmniejsze rzeczy dają wspaniałe rezultaty.
成果が得られるんだ。
To jest jedna z koncepcji tej gry, uproszczenie. Jaki przykład? Przykładowo takie marcheweczki. Kroisz jedną, a wydaje się, jakbyś pokroił ze trzy.
切っただけ。
To wszystko się dzieje tak szybko. Jestem przerażony tak bardzo, że nawet nie wiem, jak to ująć. Chyba że ja mam podejść. A ona nagle zniknęła. Pozdro. Mita? Znajdź Mitę. Robi się dziwnie. Ale nie powiedziała, co dalej z kasetami. Ej, tu był pokój. Usunęła ten pokój. Przemeblowanie. Wychodzę stąd. Co tu jest? Tu jest kuchnia, tu jest Mita. Dobra, ale co tutaj jest? Nagle zmieniła pokój. No yo. What's up, nigga? O, już ci lepiej.
目が覚めたの？
Skąd się tu wzięłaś? Już przed chwilą byłaś obok mnie. Nie, wydawało ci się.
ううん。君が鏡の前でフリーズしてたから、間に出て行ったの。
Zamarłeś przed lustrem, więc zostawiałam cię w spokoju. Czemu rozmieszczenie pokoi się zmieniło?
配置 を変えてみたんだ。
Przestawiłam je, żebyś mógł się poczuć bardziej jak w domu.
君が もっと快適に過ごせるように、つまり、部屋が一列じゃなくなって、元通りになったってだけ。
Na szczęście tutaj możemy aranżować pokoje, jak tylko chcemy. Nie musiałaś. Prawie się już przyzwyczaiłem. W każdym razie uważałam, że w ten sposób będzie nam tu lepiej.
快適 に思 えると思うよ。
No spoko, ale po chuj to... Nie wiem. Co ja mam dalej robić? Mogę cię pobić, zabić? Zaraz wyciągnę miecz z duma. Czasami się to zdarza. Pokój nie zdążył się załadować.
ってないんだ。も う少し待ってて。
Poczekaj chwilę. O. Dziwne. Jesteś w czyimś telefonie? Może w jakiś przestarzałym, że sobie procesorem. Nie, o to chodzi. Niestety nie wszystko jest tutaj idealne.
こ の世界は、まだ完璧じゃない。
Zniknęły mi napisy.
私たちは、この世界のコアによってローディングされてるの。
Kurwa. Przez rdzeń świata. Rdzeń świata?
よくある 話でしょ。
Typowe, co nie?
そうだ。
Możemy
二人でビデオゲーム やらない？
pograć na konsoli lub w karty.
カードゲーム、どっちがいい？
Wybieraj. Dobra, dawaj, ogram cię na konsoli. Jakaś dziwna ta, ten... Co chcesz pograć?
で遊ぶ？
Mleczny skandal, pingwinie kloce.
格闘ゲームだね。どっちがマイクを確かめる。
Dobra, wybieramy to. Szaleństwo, co nie? Nie czytałem napisów, <laughs> więc nie wiem, o co chodzi. O kurwa.
私と戦おう。君は私に必要があるの。
Atakuj. 4 razy. No dawaj.
行くよ。
Nie martw się.
最初は
Na początku dam ci fory. <laughs> No to nieźle. Jak ona kuca, kurwa?
Co za dziwka. Pa. Robię ją jak skurwysyna. Dobrze ci idzie, a teraz się przygotuj. Spoko.
全力でいくよ。
Jaka dziwka. S? Walę ją na pizdę. Dobra. Kurwa jebana. Oddychaj. O, no dobra.
よし、ここからは
Teraz gramy na serio. No pozdro. Dawaj, kurwa. Zobaczymy, kto szybciej zdechnie. Ja mogę stać kurwa w miejscu i ją rozpierdolę.
次は私を。
Pokonać mnie teraz. No spoko. Dawaj. No, <laughs> ja robię jakieś gówno. O kurwa, czekaj, bo mi rozpierdoli zaraz. O chuj.
どうしたの？これじゃつまんないよ。
Co się dzieje? Nudzicie to? Dobra, essa. Dobra, czekaj, bo mi rozpierdoli.
そうだ。
Nie mogę przegrać z taką dziwką.
運命に頼ってみてもいいよ。
Fidelity. S? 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 No jak, kurwa? No co jest grane? Czemu... Dobra, rozpierdalam ją. Jak szmatę. Co za dziwka, no. Weź się w garść, albo cię będę nazywać przegrywem. No ty kurwa. Zobaczymy zara. No patrz, jej trafić nie mogę. Pobrała cheaty, jebana. Dobra, essa. Nie, bo muszę ją taktycznie, kurwa, rozpierdolić. Nie mogę.
このままだと私に勝てないよ。
Nie daję się wszystkiego.
運命やらないか。
Dlatego wygrałam. No zamknij pizdę.
だよ。別のゲーム。
Jak pograć? Czy masz dość?
それともここで終わりにする？
Kurwa, nie wiem. Skończ grać, chodźmy w karty. A więc możemy zagrać.
それじゃあカードで遊ばない？
Co w sypialni. Uuu, coś mi tutaj proponuje, kurwa. No może chcesz się położyć? Gdzie ona, kurwa? No dobra, chuj. Dobra, muszę ją rozjebać w karty.
ゲームを始めましょう。
Zagramy?
簡単に説明するね。
Moneta dyktuje, na które statystyki gramy.
机の上のチップはパラメータの種類を表してるの。
Na przykład zdrowie.
ハートならライフ。
Każdy z nas wystawia kartę.
お互いに手札から好きなカードを出して、
Jeśli na twojej karcie symbol zdrowia ma większą wartość niż u mnie, to wygrywasz.
ライフの数値が君の勝ち。
Weź sobie karty.
Zobaczmy. Wow. Zrobiły się niezłe karty. Ja pierwsza, no spoko. Czy ona zdrowie, kurwa. Spójrz na karty. No to robimy wojnę, kurwa. Chodź. O, remis. Kurwa, niemożliwe, nie?
攻撃力で勝負だ。
Teraz atak. Twoja kolej, pokaż mi ten. Ona ma też dziesiątkę. No właśnie najgorsze jest to, że jak chyba zużyję te najlepsze karty, to mnie rozpierdoli. To ja wygrałem, no spoko, udław się.
ライフ比べだよ。
Tam coś w szafie puka. Serce. Czekaj, bo nie widzę, bo mi kamera zasłania. Czekaj, ona ma tam szóstkę. Ja mam siódemkę, mogę ją rozjebać.
勝利は君のもの。
Graj.
今度 は防御力ね。
Skup się na obronie. Obrona 10, no skąd z dupy ma te karty? Z pizdy se wyciągnęła. Dobra, ale tak jak mówię, zagram najgorszymi kartami.
勝利は私のものだよ。攻撃力 で勝負だ。
Teraz tylko atak, właśnie żeby ją rozjebać. Co to za dźwięk? Ten z szafy. Dźwięk?
音？
Jaki dźwięk? Ja nic nie słyszałem.
何も聞こえなかったよ。
To...
どんな 音 だったの？
A ty coś słyszałeś? Jakieś pukanie, jakby ktoś tam był.
でもそこには誰もいないよ。
Ale... Tam nikogo nie ma. Miałem to sprawdzić, trochę mnie to przeraża. Ale czemu?
どうして。
Znowu to samo, ale co znowu to samo? Kurwa, ci szczam do ryja. Chciałem cię rozjebać. A czym? Co jest z tobą nie tak?
何するの？
To zwykła szafa.
ここは私の下着。
Trzymam to swoją bieliznę. Coś przede mną ukrywasz? Czemu mi nie wierzysz?
ど うして信じてくれないの？
Co znowu robię źle?
私、間違ったこ としてる？
Czemu ona mówi znowu? Mnie to rozpierdala.
私はただ私と一緒にいてほしいだけなの。
Chcę tylko... Chcę, żebyś ze mną został. Chciałbym, ale... Dlaczego tak się uparłeś na tą szafę?
どうして そ んなにクローゼットにこだわるの？
Chcę tylko wiedzieć, co to za głos.
ただ、この世界には4 つの部屋があるだけなの。
Czy to dlatego, że ten świat to tylko 4 pokoje? To dla ciebie za mało?
それだけじゃ足りない？
Czemu po prostu nie możesz ze mną zostać?
お 願い。私と一緒にいて。
Bo ci nienawidzę, wypierdalaj. No nie mogę zostać, nawet jakbym chciał. Może jak pospamuję. Ignoruj Walent... Aha, czyli...
Nie zaglądaj do piekarnika. Okej, czyli zrobiłem tylko dwa, no to rozumiem.
わかった。
Znowu to samo.
またか。中 身が気になる んで しょそれ なら今すぐに確かめてみなよ。
Skoro tak chcesz wiedzieć, co tam jest, to za chwilę się dowiesz. Ale tutaj dowiemy się w następnym odcinku, co ukrywa Mita. Więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Bajo!